Cześć, zapraszam Was do obejrzenia mojego filmu, w którym pokażę rajd oczami kierowcy. A nie będzie to byle jaki rajd, ponieważ będzie to 54. rajd Barbórki Warszawskiej. Ale zanim pojadę na odcinek specjalny, ubiorę kask i zacznę się ścigać, tak naprawdę zaczyna się etap logistyki, przygotowania do rajdu, rozmowy ze sponsorami, zebrania potrzebnego budżetu. A to wszystko dzieje się w tym miejscu już na 2 miesiące przed rozpoczęciem rajdu. Słuchajcie, rajd zaczyna się w czwartek i w czwartek przyjeżdżamy do biura rajdu, aby odebrać dokumenty, numery startowe, złożyć nasze podpisy na zgłoszeniach do startu. A w piątek zaczynamy dzień od zapoznania z trasą. Zapoznanie z trasą to jest czas, w którym robimy opis odcinka specjalnego. Wygląda on mniej więcej tak. Każdy odcinek możemy przejechać dwukrotnie i co ważne, zapoznanie z trasą robimy zwykłym seryjnym samochodem. Po zapoznaniu z trasą w piątek odbywa się po południu odcinek testowy, na którym już jedziemy naszą rajdówką w pełnym stroju sportowym w kaskach, gdzie mamy możliwość przetestowania naszego samochodu. Ścigamy się w sobotę na 6 odcinkach specjalnych. Rajd kończy się również w sobotę opublikowaniem wyników przez ZSS, czyli Zespół Sędziów Sportowych. 100, lewy 2, tu do jedynki. 300, prostej trzymaj lewą. Dawno nie opisywałem rok. W czwartek w biurze rajdu dostajemy również książkę drogową. Jest to książka, która pokazuje nam, jak mamy się przemieszczać po trasach rajdu. Bardzo szczegółowo pokazuje nam trasy dojazdów pomiędzy poszczególnymi odcinkami, jak również same odcinki. Krótko mówiąc, książka drogowa to jest taka rajdowa nawigacja, bez której na rajdzie ani rusz zgubilibyśmy się na pierwszym skrzyżowaniu. Pierwszym odcinkiem, w którym wystartowaliśmy, był odcinek Służewiec. Charakterystyczny dlatego, że składa się z dwóch okrążeń. Bardzo rzadko zdarza się, że na rajdzie odcinek specjalny ma dwa okrążenia. Przypomina to bardziej wyścigi niż rajdy i również powoduje niebezpieczne sytuacje, bo jest kilka załóg na trasie i jest miejsce, w którym niektóre załogi jadą prosto, a niektóre zawracają na drugie okrążenie. I również w tym miejscu w czasie tego rajdu doszło do poważnego wypadku dwóch załóg, w wyniku czego nasza załoga została zatrzymana, ponieważ byliśmy pierwszą załogą, która na ten wypadek najechała. Straciliśmy tam dużo czasu, ale organizator po rajdzie przeliczył nam ten czas zgodny z tym, ile czasu żeśmy stracili, będąc zatrzymanym. Drugim odcinkiem w pętli jest odcinek Warsaw Expo Ptak. Odcinek, który jest zorganizowany na parkingu przy centrum handlowym. Jest o tyle też charakterystyczny, że jest bardzo dużo pachołków i bardzo istotny jest opis trasy.
Michał musi mi precyzyjnie podawać komendę, abym wiedział, gdzie jechać. Łatwo tam popełnić błąd, łatwo pomylić trasę. Jeżeli pomylimy trasę, będziemy mieć bardzo kiepski czas, bo łączy się to z zawracaniem albo z karą narzuconą przez organizatora za błędny przejazd. Także dużo pachołków na otwartej przestrzeni, gdzie musimy sprawnie się przemieszczać między nimi, precyzyjnie jadąc, nie zapominając o tym, żeby jechać bardzo szybko, płynnie i dynamicznie. Odcinek Bemowo, no chyba najbardziej kultowy w całym rajdzie Barbórki Warszawskiej, bo rozgrywany odkąd ten rajd istnieje. Dwa kultowe miejsca na Bemowie, które przyciągają masę kibiców, to jest Hopa oraz przejazd przez Water Splash, czyli przez wodę. Najbardziej widowiskowe miejsca, gdzie rajdówki latają, odrywają się koła, z dużo rozklapanej wody. Dobrze to wychodzi na zdjęciach, kibice to lubią i często tam przychodzą to oglądać. Przedstawię Wam w skrócie, jak wygląda dzień ścigania, czyli ten ostatni dzień rajdu, sobota. Sobota zaczyna się w serwisie, gdzie wsiadamy do rajdówki, wyjeżdżamy na pierwszy odcinek. Pętla składa się z trzech odcinków specjalnych, po których mamy 30 minut serwisu i po tych 30 minutach ponownie wyjeżdżamy na odcinki specjalne, to jest tak zwana druga pętla rajdu, czyli krótko mówiąc, rajd ma dwie pętle i w każdej pętli ścigamy się na trzech odcinkach specjalnych, to są te same odcinki, czyli Służewiec, Warsaw Expo Ptak i Bemowo.
Cześć, słuchajcie, jesteśmy na serwisie, mamy 30 minut strefy serwisowej, to jest czas dla naszych mechaników, gdzie przygotowują samochód, sprawdzają, patrzą, czy nic się nie stało. Po dwóch odcinkach wszystko jest ok, ich jedyna praca będzie polegać na wysuszeniu auta w środku, bo mamy trochę wody oraz na docięciu przednich opon, a to dlatego, żeby była większa trakcja, będziemy mieć więcej nacisk na oponie, będzie się nam łatwiej hamować i przyspieszać. Drugi odcinek zdecydowanie mi lepiej poszedł, coraz lepiej się czuję w aucie, dużo wniosków wyciągłem z pierwszego, który trochę przespałem, więc myślę, ta nadchodząca pętla będzie dobra, chcemy trochę przycisnąć, taki jest plan, żeby jeszcze kilka sekund urwać z czasów, które do tej pory robiliśmy. No i cóż, no zobaczymy, jak teraz będzie. Wszystko jest ok, poza tym, że jest bardzo ślisko i trzeba mocno skupiać się na tym, żeby nie tracić przyczepności na przednich kołach, tym bardziej, że samochód no, jest mocno narowisty.
Startujemy do kolejnego odcinka, trzymajcie za nas kciuki.
Słuchajcie, za chwilę idziemy, mamy 5 minut do startu, idziemy na trzeci OS Bemowo, także fura przygotowana, wszystko dobrze, my nakręceni, jedziemy walczyć o cenny czas.
Słuchajcie, nie ma nas w wynikach rajdu. Bardzo tego żałuję, dlatego że mnóstwo pracy, wysiłku, nie tylko mojego, ale całej masy osób włożonych w ten start. Pomimo tego, że rajd oceniam jako udany, nie dojechałem do mety. 500 metrów przed metą, a po hopie urwałem półośkę, ale jak ja to mówię, lepiej ją urwać 500 metrów przed metą niż 500 metrów po starcie. Bardzo się cieszę z tego przejechanego rajdu Barbórki Warszawskiej. Niesamowity rajd, przede wszystkim z racji samochodu, którym startowałem. Pierwszy raz miałem okazję jechać samochodem Citroen C2 R2 Max. Wcześniej jeździłem Subaru, jeździłem wcześniej Citroenem Saxo, Fordem Fiesta R2 miałem okazję się przejechać na wyścigu górskim w Limanowej, natomiast do C2 wsiadam po raz pierwszy. Auto absolutnie genialne, topowe, jeżeli chodzi o możliwości, jakie daje w warunkach rajdowych. Samochód bardzo mocny, posiadający 190 koni mechanicznych. Natomiast jest to samochód przednio-napędowy. To jest inna klasa niż ta, którą jeździliśmy w Subaru, natomiast auto jest na pewno bardziej w swojej klasie konkurencyjne. Także auto naprawdę genialne, które daje spore możliwości. Gdybym miał okazję nim pojeździć więcej, pewnie poszłoby nam jeszcze lepiej, chociaż i tak z kilometr na kilometr, z odcinka na odcinek te czasy osiągane były coraz lepsze i tempo, styl jazdy tym samochodem coraz bardziej mi odpowiadał i był taki, jakim bym widział i sobie życzył. Bardzo trudne warunki atmosferyczne. Pogoda dała się mocno we znaki. Może niekoniecznie nam załodze, bo ja nie ukrywam, lubię jeździć po deszczu, ale mechanikom, kibicom, fotografom na pewno tak, bo było bardzo zimno i cały dzień padał deszcz. Genialna atmosfera. No i słuchajcie, cieszę się, że mogłem też moich sponsorów pokazać i zaprezentować na tak prestiżowym rajdzie, gdzie ścigamy się z najlepszymi kierowcami, gdzie ścigamy się po centrum Warszawy, gdzie jest mnóstwo kibiców i no, Barbórki Warszawskiej chyba nikomu tak dokładnie nie trzeba przedstawiać, więc bardzo im dziękuję za wsparcie i za to, że mogłem w tym rajdzie uczestniczyć. W tym miejscu również chciałbym podziękować Czanieckim Makaronom za wsparcie, bez którego start w Barbórce Warszawskiej na pewno nie byłby możliwy. No i słuchajcie, tutaj jest link do mojego przepisu na mój ulubiony makaron. Sprawdźcie, co lubię jeść. No i do zobaczenia w kolejnym rajdowym sezonie w roku 2017.